Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Żył sobie człowiek, który uważał Boże Narodzenie za niezrozumiałą bajkę. Choć był uprzejmy i dyskretny, kochał swoją rodzinę, a we wszystkich relacjach z innymi ludźmi kierował się uczciwością, nie potrafił jednak uwierzyć we wcielenie. Był zbyt szczery, aby udawać, że wierzy.
W noc Bożego Narodzenia żonę i dzieci wybierały się do kościoła na pasterkę. Przykro mi, ale ja nie idę, powiedział. Nie potrafię zrozumieć tego, że Bóg się staje człowiekiem. Wolę zostać w domu. Zaczekam na was, abyśmy razem wypili coś ciepłego, kiedy już wrócicie.
Rodzina pojechała samochodem. Powoli zaczął padać śnieg. Mężczyzna podszedł do okna i przyglądał się coraz gęstszym i cięższym płatkom. Prawdziwe Boże Narodzenie ze śniegiem, pomyślał.
Wrócił do swojego fotela przy kominku i zaczął czytać książkę. Kilka minut później zaskoczył go głuchy łomot, który nastąpił kolejny, a potem następny. Pomyślał, że ktoś się wygłupia, rzucając śnieżnymi kulami w okno jego salonu.
Kiedy podszedł do drzwi wejściowych, aby sprawdzić, co się dzieje, ujrzał stado ptaków, które fruwały w burzy śnieżnej, rozpaczliwie poszukując schronienia, a przyciągnięte światłem jego okna zderzało się ze szybami. Wiele z nich oszołomionych padało na ziemię.
Nie mogę pozwolić, aby te stworzenia leżały na śniegu i zamarzły, pomyślał. Jak jednak mogę im pomóc? Przypomniał sobie o garażu, którego już nie używał. Mógłbym dać im tam ciepłe schronienie.
Założył kurtkę oraz buty i ciężkim krokiem pomaszerował po śniegu do garażu. Otworzył szeroko drzwi, a następnie zapalił światło. Ptaki jednak nie wylatywały. Zbawi je trochę jedzenia, pomyślał.
Pośpiesznie wrócił do domu po okruchy chleba, które następnie rozsypał na śniegu, aby zrobić drogę do garażu. Ptaki jednak ignorowały okruchy chleba. Latały wkoło coraz bardziej oszołomione śniegową burzą.
Mężczyzna zaczął machać rękami, ale przerażone ptaki rozpierzchły się we wszystkie strony, omijając ciepłe i oświetlone schronienie. Patrzą na mnie jak na dziwne i przerażające stworzenie, pomyślał.
Tylko jeszcze bardziej je przestraszyłem. W jaki sposób pokazać im, że mogą mi zaufać? W tej chwili uderzyła go dziwna myśl. Gdybym tylko mógł być ptakiem na kilka chwil, może mógłbym poprowadzić je do ocalenia. W tym momencie zaczęły bić kościelne dzwony.
Przez chwilę milczał, słuchając ich. Potem upadł na kolana, prosto w śnieg. Teraz rozumiem, Wesno. Teraz wiem, dlaczego musiałaś to zrobić. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga. I Bogiem było Słowo, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieśni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.
W ten wigilijny dzień zaśnieżony, kiedy w kościele biją dzwony, a pierwsza gwiazdka błyska na niebie, moje życzenia płyną do ciebie. A jakie mam ci złożyć życzenia, by warte były twego westchnienia? Sukcesów w życiu, ciepła w miłości, dużo uśmiechu, wiele radości, spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń, samych przyjaznych w twym życiu zdarzeń. Niech ten wyjątkowy w roku dzień odsunie na zawsze twe troski w cień i niech się śmieje do ciebie świat blaskiem szczęśliwych i długich lat. Wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku życzy klasa 2B.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina.
Że Panna czysta, że Panna czysta urodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezus ukochany, od Patriotu czekany, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.